Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem z cyklu Zbrodnie w showbiznesie, a opowiadać będę o sprawie młodej aktorki Rebeki Schaeffer, która zginęła u progu swojej kariery i tak naprawdę na chwilę przed jej rozkwitem. I będzie to kolejna artystka, o której Wam opowiem, a która zginęła niestety z ręki swojego fana. Rebecca Schaeffer urodziła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku i była młodą, obiecującą aktorką. Zaczynała jako modelka i w wieku szesnastu lat rozpoczęła swoją karierę. Kariera ta była bardzo obiecująca, bo Rebecca była naprawdę piękną dziewczyną. Zresztą w tamtych czasach te modelki, które pamiętamy, jak Claudia Schiffer czy Cindy Crawford, wszystkie były bardzo pięknymi kobietami, ponieważ później z biegiem czasu zaczęto bardziej zwracać uwagę na modelki bardziej charakterystyczne, ale właśnie Rebecca wyróżniała się swoją urodą, no i pięknymi, kręconymi włosami. W wieku szesnastu lat sama wyjechała do Nowego Jorku, by móc rozwijać swoją karierę modelki i bardzo szybko jej się to udało, bo już cztery miesiące później wyjechała do Japonii i występowała w naprawdę obiecujących kampaniach reklamowych, a także chodziła po wybiegach uznanych projektantów. Jednak tak naprawdę Rebecca zawsze marzyła o roli aktorki i jej pierwszym dużym sukcesem była rola w operze mydlanej One Life to Live. Ta rola przyniosła jej bardzo dużą popularność i rozpoznawalność. Trzeba jednak przyznać, że mimo tej bardzo dużej popularności, która wtedy na nią spadła, Rebecca nie zmieniła się. Znajomi mówili o niej, że pozostała nadal bardzo miłą i otwartą dziewczyną. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku została nawet twarzą kampanii Czwartkowe Dziecko, organizacji charytatywnej dla zagrożonych nastolatków. Oczywiście Rebecca bardzo chętnie wzięła udział w tej kampanii, ale jest to przykład jej skromności, ponieważ kiedy poproszono ją o to, żeby udała się do jednego z ośrodków dla nastolatków, po to, żeby spotkać się z nimi i podpisać im, e, kartki, zdjęcia z autografami, rozdać plakaty, Rebecca powiedziała, że tak naprawdę nie widzi w tym najmniejszego sensu, ponieważ nie wydaje się jej, by ktokolwiek ją tam rozpoznał. Pomyliła się, ponieważ, y, dzieciaki, nastolatkowie, których odwiedziła, byli wręcz zachwyceni i od razu do niej pobiegli po to, żeby właśnie zamienić z nią kilka słów. Jej popularność jeszcze bardziej wzrosła, gdy dostała jedną z głównych ról w serialu My Sister Sam w telewizji C B S. Wystąpiła w czterdziestu czterech odcinkach między osiemdziesiątym ósmym a osiemdziesiątym dziewiątym rokiem i wtedy, y, liczba jej fanów gwałtownie wzrosła. Wśród jej fanów był również młody chłopak, który wielokrotnie do niej pisał. Dla Rebeki nie było jednak to nic wyjątkowego. W tym czasie miała naprawdę bardzo wielu fanów, którzy wielokrotnie do niej pisali.
W osiemdziesiątym siódmym roku została również dziewczyną z okładki pisma Seventeen dla nastolatków, a propozycje ról zaczęły bardzo licznie napływać. Rebecca zagrała chociażby w filmie Woody'ego Allena Radio Days, a także w kilku innych filmach. Jednak właśnie przygotowywała się do zagrania bardzo znaczącej roli w filmie Ojciec Chrzestny trzy. Jak bardzo dobrze wiecie, ta seria o Ojcu Chrzestnym była bardzo popularna, dlatego też Rebecca dopatrywała się w tej roli szansy dla siebie na podbicie Hollywood i na status jednej z pierwszoligowych aktorek, co w jej wieku byłoby naprawdę bardzo dużym osiągnięciem. Zaledwie w dwa miesiące po otrzymaniu tej informacji do mieszkania Rebeki zapukał jej dziewiętnastoletni fan, o którym już wcześniej Wam mówiłam. Robert John Bardo był paranoidalnym fanem dziewczyny i chorował na schizofrenię. Przyszedł do mieszkania dziewczyny, zapukał i poprosił ją o autograf. Rebecca właśnie ćwiczyła rolę do castingu do filmu Ojciec Chrzestny trzy, dlatego nie miała dla niego zbyt dużo czasu. Mimo tego, że mężczyzna poznał jej adres, co już samo w sobie jest dość niebezpieczne, no i że nachodził ją w domu, zdecydowała się mu otworzyć, zostawić autograf na zdjęciu, które przyniósł, a także zamienić z nim kilka słów. Przeprosiła go, że nie może dłużej z nim rozmawiać, ponieważ jest bardzo zajęta i zamknęła drzwi. Mogłoby się wydawać, że Robert powinien być usatysfakcjonowany możliwością spotkania się ze swoją fanką, tego, że uzyskał autograf, no i że mógł zamienić z nią kilka słów. Okazało się jednak, że był on bardzo niezadowolony z tego, jak mało czasu poświęciła mu Rebecca. Niedługo później młody mężczyzna ponownie zapukał do mieszkania aktorki. Miał w ręku zdjęcie, które mu podpisała, a także egzemplarz książki Buszujący w zbożu, dokładnie tej samej, którą czytał Mark Chapman po zabiciu Johna Lennona. Jeżeli ta sprawa Was interesuje, to przypominam Wam, że zrobiłam już na ten temat odcinek i serdecznie Was zapraszam na mój kanał, gdzie znajdziecie właśnie odcinek o Marku Chapmanie, czyli mordercy Johna Lennona. Jednak nie miało to podobno związku z tą sprawą. Robert nie inspirował się Markiem Chapmanem w tym morderstwie, ale wcale nie jest tak, że nie inspirował się nikim. Była już jedna bardzo podobna sprawa, która przyszła śledczym na myśl. Zresztą sam Robert niedługo po tym, jak został zatrzymany, powiedział, że to właśnie tą sprawą się inspirował. Robert przyznał, że do tego, żeby dokonać tej zbrodni, zainspirował go artykuł z People z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku o człowieku o imieniu Arthur Jackson, który udał się do domu aktorki Teresy Saldana, aby ją zabić.
Saldana jednak przeżyła atak. Niestety tyle szczęścia nie miała młoda Rebeka. Gdy otworzyła drzwi, jej fan Robert strzelił do niej, trafiając ją prosto w serce. Ponoć aktorka jeszcze przez chwilę walczyła o utrzymanie równowagi, trzymając się cały czas za serce i pytała swojego fana, dlaczego to zrobił. Potem upadła i niedługo później została przewieziona do szpitala, w którym niestety zmarła. Robert później przyznał w rozmowie z psychologiem, że również w tym momencie nie wiedział do końca, co ma ze sobą zrobić. Stał jeszcze chwilę w tym miejscu, patrzył na swoją idolkę, krążył, nie, nie wiedział tak naprawdę, gdzie ma się podziać, ale w jego głowie kłębiły się myśli, że powinien popełnić samobójstwo. Jednak tego nie zrobił i uciekł z miejsca zbrodni. Później w rozmowach z psychologami, którzy starali się ustalić, dlaczego Robert postanowił zabić swoją idolkę, zdradził on, że nie podobała mu się jedna z bardziej pikantnych scen w filmie, w którym zagrała Rebeka. Przyznał on, że nie chciał, żeby stała się kolejną dziwką z Hollywood, dlatego postanowił ją zabić. Miał on nadzieję, że pozostanie ona niewinna jedynie dla niego i miał nadzieję, że będą kiedyś w związku. Po tym, jak e, dziewczyna poświęciła mu bardzo mało czasu, kiedy ją odwiedził, stało się dla niego jasne, że nigdy się nim nie zainteresuje, no i nie chciał doprowadzić właśnie do tego, żeby stała się rozwiązła, więc postanowił pozbawić ją życia. Psycholog, która z nim rozmawiała po czasie, przyznała, że bardzo długo planował tę zbrodnię. Zdecydował się właśnie po tym, jak przeczytał artykuł, który go zainspirował, ale w jego głowie bardzo długo kłębiły się myśli mówiące o tym, że chciałby zawładnąć aktorką, a jedyny sposób, w jaki będzie mógł to zrobić na stałe, to właśnie to, że odbierze jej życie i że nie powinna się interesować nikim poza nim, więc będzie on ostatnią osobą, którą zobaczy w swoim życiu. Robert uciekł z miejsca zdarzenia, przemieszczał się pieszo. Tak jak wam powiedziałam, miał myśli samobójcze, lecz nie mógł się zdecydować na to, żeby popełnić samobójstwo. Dlatego też biegał po autostradach w nadziei, że ktoś może go nie zauważy i potrąci. Tak się nie stało. Świadkowie jednak wspominają, że widać było, że wygląda na kogoś, kto jest oszalały lub opętany, ponieważ biegając środkiem ulic i tak naprawdę licząc na to, że wpadnie pod samochód, wykrzykiwał ciągle, że zabił Rebekę. Po zatrzymaniu go stwierdzono, że jest to zdiagnozowany pacjent, który cierpi na schizofrenię i wielokrotnie przebywał w szpitalach psychiatrycznych. Oskarżenie wnosiło o dożywotnie pozbawienie wolności oraz o to, żeby Robert nigdy nie mógł ubiegać się o wcześniejsze zwolnienie z więzienia. Początkowo Robert przyznawał się oczywiście do popełnionego czynu, jednak później postanowił swoją linię obrony skierować właśnie w tę stronę, że jest osobą, która ma problemy psychiczne.
Również jego brat i siostra zeznawali, że zrezygnowali ze szkoły po to, żeby się leczyć, ponieważ cała trójka ma problemy psychiczne. Jednak to Robert był osobą, która zmagała się z największymi problemami psychicznymi, dlatego miał problem, żeby uzyskać dostęp do broni i w tym wypadku pomógł mu jego brat. W tej sprawie jednym z oskarżycieli była Marcia Clark, która później była znana z procesu O J Simpsona. To właśnie podczas sprawy Rebeki zdobyła dużą popularność, dowodząc, że Robert nie był obłąkany, ale miał obsesję na punkcie artystki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku proces dobiegł końca i Robert został skazany za morderstwo pierwszego stopnia na karę dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości ubiegania się o wcześniejsze zwolnienie warunkowe. Robert nadal odsiaduje wyrok w jednym z zakładów karnych w Kalifornii. Odniósł bardzo poważne obrażenia w dwa tysiące siódmym roku, gdy został zaatakowany przez współwięźniów i jedenaście razy pchnięty nożem. Jeżeli chcemy się doszukiwać jakichkolwiek pozytywów w tej sprawie, to na pewno będzie to wprowadzone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku prawo w Kalifornii, które upoważnia gwiazdy do zgłaszania tego typu prześladowań i są one bardzo poważnie traktowane przez, y, policję. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku to prawo jest przestrzegane we wszystkich pięćdziesięciu stanach Zjednoczonych Ameryki. I to już wszystko, co przygotowałam dla Was w tej sprawie. Dajcie znać, czy wcześniej słyszeliście o sprawie Rebeki i czy ta sprawa była dla Was interesująca. Oczywiście czekam na wszystkie Wasze propozycje w komentarzach, jakimi sprawami z show biznesu mogłabym się zająć w przyszłości. Jeśli jesteście zadowoleni z tego odcinka, to serdecznie proszę Was o łapkę w górę, no i subskrypcję, jeśli widzimy się pierwszy raz. A ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę do samego końca. Cześć, trzymajcie się!